Kwiaty, piwo, kwiaty, piwo.
Kupuję? Czy długo będzie się tak modlił?
Momencik. Myślę, co na prezent dla dziewczyny wziąć.
Jak teraz wyjdziesz, to już nigdy, ale to nigdy się nie spotkamy.
Okej, to cześć.
Chcecie pozbyć się jeża raz na zawsze?
To za 10 minut przed blokiem.
Macie pobrać DNA.
Ja na pewno nie będę jeżowi męczył węża.
Pan całuje moją żonę w okolicy ust.
I pożałujesz, niewierna!
Zebraliśmy mnóstwo danych. Obliczenia trwały miesiącami. Na koniec z komputera wyszedł jeż. O kurwa.
Mów mi Lilka.
Jerzy? Co ty robisz w takim towarzystwie?
Pani pytała, czy mam rozmienić, no a nie mam i chuj.
Nie dzwoń do mnie więcej!
Wiesz, co jest prawdziwym problemem Polski? Nie trudny Gucio, chociaż ostro bzyka. Żaden czeski krecik tutaj nie przypika.
Wciśnie towar, Rzucę ma i strzeli gola, no bo koleś ma do kola.
Coca-Cola, browar. On ma cel, jest zawsze.
Opierdalać się wciąż Po kolędzie jak w łóżku wali triki 69, 360.
Trzy świnki, patrz, wszyscy inni znikli. Idę po ślub.
Milczeć!
Kocham cię.
Polska mistrzem Polski.